Jeżeli magazyn powie, że potrzebuje magazyn na dziesięć tysięcy palet, taki dostanie i później się okaże, że się nie zmieści z, nie wiem, z siedmioma czy z ośmioma tysiącami, albo że źle to policzył, bo tak naprawdę palet ma piętnaście tysięcy, no to najczęściej jest bardzo, bardzo duża awantura. Podobnie jeżeli zadeklaruje, że wyśle tysiąc zamówień, a, a przy ośmiuset już się dusi, nie jest w stanie tego wysyłać, podobnie od razu jest na drugi dzień spotkanie i awantura. Natomiast jeżeli sprzedaż czy zakupy zrobią sobie prognozę na przyszły rok na milion, a wyjdzie dwa albo wyjdzie pół, no to takiej wielkiej tragedii nie ma. Zmienił się rynek, zmieniły się ceny, zmieniły się nastroje, wszystko się zmieniło i po prostu tak wyszło. Często jest też tak, że jak ja jestem u swoich klientów, to oni po prostu nie mają tych prognoz. Oni na przykład projektują magazyn, się pytam, czy w perspektywie tych trzech, pięciu lat, no pytam się właściwie, żądam informacji, w jaki sposób będzie wyglądał stok tej firmy.